Target on my back, lone survivor last. They got me in the sights. No surrender, no trigger, fingers go. Living the dangerous life. Hey, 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 every day when I wake, I'm trying to get up, they're knocking me down.
Chewing me up, spitting me out.
Hey, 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 when I need to be saved, you're making me strong, you're making me stand.
Never will fall, never will
Shot like a rocket up into the sky, nothing can stop me tonight. You make me feel invincible.
Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko robić przygotowania na ucieczkę z więzienia. Zacznijmy od przygotowania, w którym trzeba ukraść velum. Zacznijmy od początku. Będąc na lotnisku, trzeba zabić wszystkich przeciwników. Jest ich tak około 50, chociaż ciężko mi tak naprawdę podać dokładną ilość. W tym właśnie hangarze stoi samolot, który trzeba ukraść. I doradzę Wam, że na tą misję najlepiej brać kurmę opancerzoną albo, nie wiem, insurgenta z działkiem, albo jakiś po prostu pojazd typu, nie wiem, Toreador, albo coś tego typu, który ma po prostu rakiety. Dzięki czemu łatwiej Wam będzie zrobić tą misję. Miejcie oczy dookoła głowy, bo tak naprawdę przeciwnicy nadjeżdżają z każdej strony. W misji drugiej mamy za zadanie ukraść więzienny autobus. Pokażę Wam teraz, jaką trasą mniej więcej jedzie autobus. Trzeba pamiętać, że jest to więzienny autobus, więc logicznie rzecz ujmując, jest eskortowany przez policyjny helikopter, który najlepiej zniszczyć jak najszybciej. Dopiero wtedy należy zabić kierowcę autobusu, przejąć autobus. Po przejęciu autobusu najlepiej uciec w góry. Jest to tak naprawdę obszar niczyj, więc policja tam nie wjeżdża. To jest jedna z dwóch tras ucieczki, zaraz pokażę Wam drugą.
Druga trasa ucieczki również wiedzie w góry.
Niggas say that I'm whack though. Fuck a bitch in your Volvo. White meat on my plate though. White sheet to my pencil. Already done. Fuck you niggas, I'm already done. Already done. I'm already done. Fuck you niggas, I'm already done. Never shit fun. Run with the gun. And fuck you niggas, I'm already done. Already done. Never shit fun.
Kolejną misją jest misja o nazwie Policja, w której to dwie ekipy wcielają się w dwie różne role. Pierwsza ekipa ma za zadanie wkraść się na komisariat policji, zabić policjantów oraz ukraść rozkład jazdy autobusu więziennego. W tej misji najlepiej mieć jakiś opancerzony pojazd typu kuruma opancerzona. Wtedy jeden gracz wchodzi na komisariat policji, zabijając w środku policjantów. Drugi siedzi w kurumie opancerzonej i osłania gracza znajdującego się w środku, zabijając policjantów znajdujących się przed komisariatem. Najlepiej by było, gdyby ustawić kurumę opancerzoną centralnie przed drzwiami wejściowymi na komisariat policji. Wtedy gracz, który znajduje się w środku, ma o wiele większe szanse na przeżycie podczas ucieczki z komisariatu policji.
4, 5. Yo, Night Lavelle, my nigga, I'm your fucking biggest motherfucking fan. God damn, nigga. Yo, you have to call me fucking back, nigga. We gotta make a mixtape, nigga. I'm just kidding, but for real, call me back, man. I wanna talk to your ass, nigga.
Grupa ze statku ma o wiele prostsze zadanie według mnie, zwłaszcza jeśli robi się tym sposobem, który ja Wam pokażę. W tym sposobie chodzi o to, żeby wejść na dźwig znajdujący się centralnie nad statkiem, na który mamy się wkraść i zeskoczyć z tego dźwigu za pomocą spadochronu. Na statku znajduje się kontener, w którym znajduje się samochód, który mamy ukraść.
All games, nigga, I'm the alumni. I'm a weird ass kid, wear tight ass pants with a pink ass shirt and a bow tie. Got drinks that I be up in Osaka. Talk straight shit, I'm the light skin flacker. Lavelle, I see you find a bad thing at Caribana.
W tym miejscu, gdzie teraz stoję, będzie znajdować się spadochron. Aby przeżyć, najlepiej po przeskoczeniu przez balustradę należy od razu otworzyć spadochron. Po zeskoczeniu czekać na nas będą na dole dwóch przeciwników oraz samochód w czerwonym kontenerze. Owy kontener będzie zablokowany, więc trzeba będzie w niego strzelić. Ostatnią misją jest odstrzał, w której to również są dwie ekipy. Pierwszą z nich jest ekipa z ratusza, która ma za zadanie zabić dwóch prawników. Dokładnie w tym miejscu znajduje się ratusz. Pierwsza ekipa będzie musiała wejść na budynek znajdujący się przed ratuszem i ze snajperek zabić owych prawników. Miejsce, w którym zostawiam samochód, nie jest przypadkowe. Po zabiciu prawników najlepiej jest zeskoczyć z budynku, ponieważ jest to o wiele szybsze niż schodzenie normalnie po drabinie. Mniej więcej w tym miejscu wysiądą prawnicy. Po zabiciu prawników musimy ukraść teczkę z aktami. I w tej misji również najlepiej użyć jakiś opancerzony samochód, czyli kuruma opancerzona. Wiem, że trochę dużo tej kurumy opancerzonej, ale to jest naprawdę bardzo dobry samochód do robienia misji. Jest on zarówno szybki, jak i opancerzony. Jako jeden z nielicznych samochodów w GTA ma opancerzone szyby, przez które gracz znajdujący się w kurumie może strzelać, a gracze znajdujący się poza kurumą nie mogą zabić gracza znajdującego się w środku. Pokażę Wam teraz, gdzie najlepiej zgubić policję. Jest to tak naprawdę bardzo uniwersalne miejsce, w którym możemy zgubić pościg o randze 5 gwiazdek. Radzę Wam zapamiętać to miejsce, ponieważ mało graczy o tym miejscu wie, a co dopiero jak ono działa.
W tym miejscu musimy wjechać w tunel metra, w którym musimy poczekać, póki nie zgubimy pościgu policyjnego. Po zgubieniu policji ekipa z ratusza musi dostarczyć akta do pokoju planowania znajdującego się w mieszkaniu hosta. Drugą ekipą jest ekipa z posiadłości, która ma za zadanie zabić oskarżyciela. Dokładnie do tego miejsca na mapie ekipa musi dojechać, by pojawiła się cutscenka, w której to będzie pokazane, jak wygląda owy cel. Na cutscence widzieliśmy, że cel znajdował się tutaj na tej kanapie, pod tą latarnią. Teraz wrócimy do miejsca, gdzie zaczęła się cutscenka i pokażę Wam trasę, którą najlepiej jechać do miejsca, w którym najlepiej zrobić tę misję. Oczywiście zaznaczę, że w miejscu tym można zrobić tę misję za pomocą jednego strzału, ale również jest opcja zrobienia tej misji klasycznie, zabijając po prostu wszystkich ochroniarzy i na końcu cel. Ale że robię filmik jak najszybciej zrobić te przygotowania na ucieczkę z więzienia, więc pokażę Wam ten pierwszy sposób.
Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back. Walk straight through, don't ask no shoe. Run real soon, no cash, no loot. Dreams fall short, no time, never knew. Never no rules, nigga, never no shoes. See no feud, intake, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas think big, but you still a
Na tym dachu jest najlepszy przestrzał, żeby zabić cel.
Hands on free as I walk through C. Eyes on me, bitch, can't you see? Tell him that light still lasts if you need. Stack up packs to the gas for the week.
Po zabiciu celu musimy jak najszybciej oddalić się od miejsca zdarzenia.
Stack up packs to the gas for the week. Yeah. Packs to the gas for the week. Yeah. Yeah, taking my life, thinking it's right, switching and missing
I to jest tak naprawdę tyle, co musi wykonać druga ekipa.
Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału i zachęcam do zostawienia lajka oraz komentarza, jak Wam podobał się odcinek. Ja w najbliższym czasie nagram na pewno też porady, jak zrobić napad, ucieczkę z więzienia w szybszy i według mnie łatwiejszy sposób.
Это сука Шанель, это сука как Гуччи. Она круче твоей, круче всех тех сучек. Моя сука модель, три подруги для куч. Это сука Шанель.